Nie ma lepszego śniadania niż świeże pieczywo z dodatkiem sera i oczywiście pomidora posypanego solą i pieprzem. A tak naprawdę jest już po jedenastej. Ja jestem już bardzo głodna. Muszę iść do sklepu na spore zakupy i będę gotować pyszne posiłki, które ostatnio jem bardzo często, więc wcinam kanapki i lecę do sklepu, żeby nie iść głodna do sklepu, bo wtedy kupuję znacznie więcej. Czego potrzebujesz, żeby zrobić najlepszą zapychającą zupę? Przede wszystkim soczewicę, passaty, oliwy, sól, pieprz oczywiście, przyprawy, u mnie imbir, papryka słodka i ostra, pietruszka, cebulka i czosnek i jakieś pieczywo do podania. Oj, przyda się bulion, ja użyję kostki warzywnej, bo czemu nie? Mam tutaj szklankę z kostką warzywną i teraz wlewam do niej gorącą wodę. Mam tutaj już przemytą soczewicę, wykorzystałam w sumie pół słoika i teraz wrzucę do garnka. Soczewica wrzucona, teraz dam passatę pomidorową i dam pewnie tak pół opakowania. I gotuję tak dziesięć piętnaście minut, nie za długo. Jest bardzo, bardzo gęsta, ale wygląda super.
Nie za ostre?
Nie, dla mnie jest takie bardzo fajnie ostre. A dla ciebie?
Nie, spoko.
Ja lubię takie lekko właśnie pikantne, ale że nie jest takie, wiesz, zbyt.
Mhm.
Fajne jest bardzo.
Rzeczy, których potrzebujecie do zrobienia najlepszej sałatki typu bardzo <laughs> świeżej, to przede wszystkim sałata lodowa, wcześniej ugotowany makaron, świeże pesto z bazylią, ogórki, ja używam małosolnych, ser feta, cebulka, pomidor, pietruszka, pieprz i sól. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałam. Jeśli nie przypadacie za sałatą lodową, to dobrze też się sprawdza szpinak świeży. Ostatnio tak jadłam i też było bardzo dobre. A ty wolisz, Wojtek, sałatę czy szpinak?
Ja wolę chyba sałatę.
Tak?
No.
No to dobrze trafiłam. Dodam jeszcze trochę pietruszki, którą wcześniej kroiłam. Kurde, spora ta sałatka wyszła. Myślisz, że zjemy?
Myślę, że tak.
I teraz będę bardzo delikatnie mieszać. Jeśli chodzi o tę sałatkę, to możecie w sumie sobie komponować składniki tak, jak chcecie. Jeśli chcecie dawać mniej makaronu, a więcej, nie wiem, sałaty, to śmiało. Ja sama też ją robię praktycznie za każdym razem trochę inaczej, żeby właśnie testować i w zależności od tego, na co mam w danym momencie ochotę. Ale ogólnie bardzo polecam, fajnie jest eksperymentować i dodawać też warzywa, na jakie macie ochotę. No, dzięki tej sałatce naprawdę poczujecie się bardzo, bardzo świeżo. Po pierwsze, mają mało kalorii, są super na redukcję. Po drugie, mają sporo białka. Potrzebujemy. Oczywiście przede wszystkim twarogu, ja użyję chudego. Jedno jajko, coś słodkiego, ja używam erytrytolu, mąka pszenna i proszek do pieczenia. I miska.
Pełna szklana.
Jak nie macie wagi, to pełna szklanka mąki. Dobra. Pyk, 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 pyk.
Dałam jeszcze dosłownie szczyptę. Okej. <laughs>
Soli?
To była trochę większa szczypta, ale to nic.
Ubijanie ciasta, ciasta ciąg dalszy, widzowie. Część druga. Kinia starannie wszystko ubija, dwie ręce ubrudzone,
No, ciężka robota.
a moje czyste. Ja sobie tutaj tylko kameruję, a jeszcze mi za to płacą.
<laughs> Jeszcze dostajesz jedzonko w gratisie.
Jeszcze jedzonko za darmo. Za zero pesos.
Git.
Dostało buła. Strzała.
Dobra, jeśli już mamy gotowe ciasto, to kroimy je na cztery części. I będę je teraz rozwałkowywać, żeby zrobić ładne kółeczko i takie delikatne wgłębienie, żeby borówki za bardzo nie wypadły przy pieczeniu.
Jagody chyba.
Jagody. Jagody, tak jest. Miały być truskawki, ale zapomniałam kupić truskawek. Ale ostatnio w sumie jemy tylko z jagodami i jest przepyszne, ale na sto procent z truskawkami też będzie super smakowało, więc tu macie dowolność.
I do tego jeszcze lody waniliowe.
O tak, no tego nie mogło, nie może zabraknąć. Słuchajcie, moje ciasto już trochę poleżało. Tu mam jagody, tu już dwie nałożyłam i nakładam delikatnie dalej. Ogólnie ostatnio dałam dwa razy więcej jagód i trochę ten sok z borówek mi się wylał, więc trzeba uważać, ale i tak smakowało bardzo dobrze. Jestem przekonana, że z truskawkami też wyjdzie super, więc jeśli macie truskawki, to <laughs> korzystajcie. To jest najmniejsza, bo nierówno przekroiłam ciasto, ale to nieważne. Teraz wrzucam do piekarnika na około dwadzieścia trzydzieści minut w temperaturze sto osiemdziesiąt stopni.
Czeczki, tak to się prezentuje, widzowie. Jedna bułka, druga bułka.
Bułka.
Taka bułka od mamy do szkoły. A wy co, dalej kanapki z szynką. Mamy lody waniliowe, jagódki, cukier puder i buła.
Stwierdziłam, że mam Wam jeszcze do polecenia herbatkę na zimno, którą sobie ostatnio kupuję. To jest o smaku truskawki i rabarbaru. Wcześniej kupiłam mango z miętą. I w sumie obie są dobre, ale chyba bardziej wolę mango z miętą, bo jest takie jeszcze bardziej orzeźwiające. Dobra, czas na jedzenie, bo lody mi się już topią, mają idealną konsystencję. Dobra, ta drożdżówka jest <laughs> generalnie dość ciężka, bo dałam sporo jagód, ale za to będzie cudowna. Mm. Z lodami waniliowymi smakuje to obłędnie. Nie możecie pominąć tego składnika. Ja sobie bardzo lubię dawać lody bezpośrednio na, na tę drożdżówkę, na tę fake jagodziankę. Jeśli dotrwałeś, dotrwałeś do tego momentu, zostaw serduszko w komentarzach, będzie mi bardzo, bardzo miło. Mam nadzieję, że przepisy Wam się podobały. Mi się bardzo <laughs> podobały i fajnie się przy nich bawiłam. Więc jeśli chcecie więcej food contentu, to polubienia. Um, I wydaje mi się, że to by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję za wspólnie spędzony czas i do zobaczenia w kolejnym odcinku.